Największym mankamentem dzisiejszych czasów to jest nieumiejętne trzymanie sztućców. Łyżka trzymana małpim chwytem pięcioma palcami to atawistyczny gest, który powinniśmy zgubić w okolicy czwartego roku życia. Druga ręka obowiązkowo na stole. To nie może być pozycja dzwonnik z Notre Dame z podniesionym ramieniem i z drugą ręką na kolanie. Widelec nie jest łyżką, a zatem trzymanie go jak łyżki i zagarnianie trochę tego, trochę tamtego jest gestem świadczącym o braku tych poprawnych umiejętności. Miejmy świadomość, że wykałaczka to nie jest szczoteczka do zębów. Należy zasłonić drugą ręką usta, wykonać dyskretny gest, ale nie przegląd góra-dół. Powiem jeszcze o rzeczy dość takiej kompromitującej nas w sytuacjach przyjęć biznesowych. To są tak zwane szwedzkie stoły. Błędem karygodnym jest odbycie tego przyjęcia na jednym, jedynym talerzu. Czyli przejście wzdłuż długich stołów, nabranie wszystkiego, co w wersji finałowej jest po prostu jak korytko dla trzody chlewnej. Na pierwszy talerz proszę nałożyć tyle, ile się zmieści, zjeść i wymienić talerz na czysty i wędrujemy po raz drugi. Tym sposobem możemy tych kursów wykonać nie jeden, nie trzy, a nawet pięć, ale w oczach osób towarzyszących nam w tym przyjęciu zawsze będziemy uznani jako osoby jedzące bardzo elegancko, niewielkie ilości, nie śpieszące się i nie wersja na długi zimowy sen.